Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu i dzisiaj mam dla was poradnik odnośnie tego, jak przenieść się z powrotem z wersji Terrarii jeden trzy pięć na wersję jeden trzy cztery cztery. No i właściwie ten poradnik będzie oparty o ten temat. Tutaj jest wszystko w formie pisemnej, ale niestety jak podsyłałem części z was ten temat, no to w ogóle większość się nie orientuje, o co tu chodzi, więc stwierdziłem, że lepiej, żebym po prostu zrobił to w formie filmu, będzie łatwiej, no a może przy okazji komuś mniej rozgarniętemu jeszcze pomogę. E, więc krok pierwszy mamy tutaj, żeby zamknąć Steama, więc zamykamy, do widzenia Steam. E, krok drugi polega na tym, że musimy uruchomić Steam z tą taką zakładką console. Zobaczycie zaraz, o co chodzi. On tu każe użyć C M D albo w sumie e, uruchom, ale my to zrobimy jeszcze inaczej. Przechodzimy do pulpitu i tam, gdzie macie ikonkę Steama, to klikamy na właściwości. Tutaj mamy ścieżkę dostępu e, do naszego Steama i na końcu piszemy myślnik konsole, no console, jakby ktoś nie wiedział, myślnik console i zastosuj. I teraz jak uruchomimy naszego Steama, to powinna nam wyskoczyć również ta zakładka console e, do wybrania i w sumie wtedy przejdziemy do kroku trzeciego. Jeszcze mi się odpala tutaj. Proszę bardzo, jest, działa wszystko. No i krok trzeci, on każe po prostu skopiować w zależności od naszego systemu operacyjnego. Ja mam Windowsa, więc kopiuję to. Proszę bardzo, kontrol C, tylko bez, bez cudzysłowia, czy cudzysłowu. Kopiuj, wklej i powinno być napisane to, co jest poniżej. I proszę bardzo, jest. I moi drodzy, tutaj ten pan wspomniał o tym, że pobierać się będzie bardzo długo i że nie ma paska postępu, dlatego nie będziecie wiedzieli, kiedy, no ile po prostu jeszcze zostało do pobrania, ale jeśli wam się pobierze, to powinno być napisane to. I właściwie ja poczekam, widzimy się dopiero wtedy, kiedy to, co tutaj jest napisane, wyskoczy. No i jak widzimy, po krótkiej przerwie już zdążyło się pobrać. Macie teraz tu w sumie zegarek mój, dlatego możecie sobie policzyć, ile dokładnie czasu mi się to pobierało. E, I mamy ten komunikat, który miał wyskoczyć, tutaj mieliśmy informację o tym. Ale co dalej? Bo jeśli wejdziemy sobie w gry i uruchomimy Terrarię, no to uruchomi nam się dalej Terraria jeden trzy pięć. I co dalej robić? Otóż nie bez powodu mamy tu podaną ścieżkę dostępu. Jak pewnie zgadujecie, mamy na nią w tym momencie wejść, więc wchodzimy e, i sobie w ten sposób może wejdę. I proszę bardzo, mam tutaj Terrarię jeden trzy cztery cztery. Dla dowodu może uruchomię, ale jak widzicie, to wszystko się pobrało dokładnie przed chwilą, więc tutaj macie czas wszystkiego. No ale tak, żeby jeszcze pokazać, to może uruchomię dla dowodu. O.
Widzicie, jest Terraria jeden trzy cztery cztery. E, no i mamy, wszystko nam się tutaj przeresetowało, widzicie, języki są stare, więc to w sumie jest też dowód, że to nie jest jeden trzy pięć. E, no i teraz tak, dla tych, którzy chcą zainstalować mody, e, możecie zastosować poradnik, który po prostu, e, już zrobiłem, tylko, tylko musicie pamiętać o tym, że tModLoadera musicie przenieść do tego folderu. Nie możecie uruchomić tego kropka jar instalatora, bo zainstaluje wam do Terrarii jeden trzy pięć, czyli musicie wszystkie pliki po prostu tu wrzucić do tego folderu i wtedy powinno działać. No i może tak na koniec tego poradnika po prostu pokażę, jak to by mniej więcej wyglądało, jeśli bym wrzucił tutaj te pliki, czy działa, czy nie działa ta Terraria na modach. Proszę bardzo, wrzucam. Nawet mogę przenieść i zamień, bo to jest w końcu ta jeden trzy cztery cztery, tamta już mi jeden trzy pięć zostanie i nic się z nią nie stanie złego. E, no i mamy mody, jak uruchomimy, to powinno wszystko działać. Tylko musiałem sobie wycofać, bo nie chcę od nowa pobierać tego tModLoadera. E, już się uruchamia. No i jak widzicie, działa. Tak właśnie zrobiłem, jeśli ktoś chciał wiedzieć. E, I mam nadzieję, że wam pomogłem, bo bardzo dużo osób narzeka pod poprzednim poradnikiem, że coś tam nie działa, wkleja jakiś błąd, a większość po prostu jest nieświadoma tego, że instalują złego tModLoadera, albo jakiś inny błąd robią. No i się z tego robią takie kocopoły i później są same problemy, płacz, nie działa, wywala i inne takie. Więc mam nadzieję, że ten poradnik wam pomógł, że wszystko już teraz wam działa ładnie, na modach śmiga jak ta lala. A ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że pomogłem, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, do zobaczenia, no i cześć.